Dobra, jedziemy up, do Gordona. Drive, drive. Bo widzę, on chce się dać zabić. Nie możemy na to pozwolić. No, Który już Barbara Gordon zginęła? Poison Ivy zginęła. The, the tak, ta tyle ludzi tu zginęło. Już. Tak głupio, strasznie. Ale no co zrobisz? Nic nie zrobisz.

don Cikutek dziwnie pokazuje Co to jest They just don't get it, do they. The mercenary life. I can use the <hums> oh, wow. safe up on the watchtower, but I don't know. From what I hear, not everyone was so lucky. ah Get in the elevator. You know, when he comes for me, you're gonna need a more than this. Get in there or you'll be needing a wheelchair too. Open the shutter! Now! The boss wants the door open. Huh? I thought the Bat took him out when he destroyed the tank. just not. Let's get these shutters open. Open. Get ready! Get ready to die! It's his car! <laughs> Easy. So where are you going when we get paid? Santa- Pri That man has arrived ahead of schedule. Lock down the elevators and find him. Gordon? Przed chwilą tu był. Co się z nim stało? Aha, bo oni go na górę zabrali, tak? O kurde, coś mi tutaj... coś mi tu tak ścina trochę. Okay. Do you still believe that you are God Savior? Soon the world will see you for what you truly are—a fallacy, a figment of hope in a world of suffering. If it's any consolation, I'm sure Cranes put old Jimbo out of his misery by now. I can't pull it down. But it can't support the Batmobile's Not weight. They sent his little girl on the stair lift to heaven! Once <laughs> I can't pull it down? But I have pull it down. Na razie nie wiem o co chodzi A dobra Nie zauważyłem tego Co mamy na górze? że człowiek cipawka. Myślałem, że to będzie coś spoko, a nie człowiek cipawka. O ja pierdolę, wy A chuj ja tu w ogóle wszedłem, jak tu nic nie ma. Ty, bo ja jestem trochę w kropce, nie wiem co dalej. An electrical charge would overload the generator and power down that fan. to? Jest generator zainteresowany na mainline powietrza. Jedyny sposób, żeby go odłożyć, jest to, że odłożyć. Spróbuję. Ok, rozumiem, że się udało. Dobra. Nie wiedziałem, że to jest generator. Dobrze, Batman, możesz tutaj. Wow, jak mnie przyciągnęło. Nawet nie wiedziałem, co się stało. Goda góry, co? No co ty robisz, Guzik? No power, that won't work. Jak no power? Czy znaczy no power, no power?

Kurwa jest, nie, no jeszcze nie tak, jeszcze coś, co ja zapomniałem. Na górze już nic nie ma, jeszcze coś jest niżej.

Dobra, mamy kolejną wajchę. okay Nie działa. no power i need another way to move it that's as far as the elevator will go i need to find a way past the obstruction blocking the shaft not nie, nie, nie do góry, do góry. No That's as far as the elevator will go. We Now, that idea Their leader is wearing an explosive vest. I need to neutralize him first. You shoot him there, and you're just helping him. And okay. If are not, I repeat, not in the helping him business. Whoa! -ho! These guys are packing more firepower than Penguin. Are you thinking what I am? So what do you think, ladies? Dobra. My money's on the Batman. Now so you could say I have a vested interest. <coughs> Kurva maç. Kurva maç, it's the No! <laughs>

Gordon's just beyond that wall. I'm going to need the Batmobile to destroy it and reach him. <laughs> if I can lower the car on top of that drilling machine, I might be able to move it down to this level. Okay. The commissioner placed his trust in you to keep his city safe, his family safe. Can you still atone for your failure? Are you still the master of your own destiny? The answer's awaiting Batman, as am I. That's the second fan disabled. Now to get the Batmobile down onto that drill. That's as far as the winch can take me. Kręć, się, kręć. Trochę, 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 przesadziłem. No właśnie, może najpierw tutaj przybędę panem Batmanem. Kurwa! Nice try. Looks like we're trapped up here. Kurwa nie. kurwa pierdolona mać. Ale to nie jest to, co ja chciałem. To jest... ...pierdolony Nigma i nic więcej. Halo? Dobra, wiem co trzeba zrobić. Trzeba zjechać tym... na sam dół. A nie, nawet nie muszę. Panie, teraz można na górę. Nie, to nie ta. Tak, tylko że chciałbym na górę, wiesz. Dobra... Styknie... Bierzemy to... O! Close, but this tunnel is leading me in the wrong direction. Dig up any schematics you can find. I'll do what I can, sir. Try not to get lost in the meantime. Spróbuję. Spróbuję się What is this? O rzesz, chuj, co to jest? Gone, you? No, no, you you huh? so boss fight!

Chodź, czemu stop running? Chodź, chodź, chodź. Co daj? Najpierw mnie złapać, nie daj. Co ja mam ci dać? Oberwał! berwał! Dobra, jeszcze mamy trzy. Stop this. Nie wiem, pokażesz się gdzie jesteś. Jestem tutaj, ja się nie chowam. Tu, halo. O kurwa. Trochę zaspałem. Zaspało mi się. Nie widzę nie, nie nie weź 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 O O szkuśwa rozjebałem się jakie ciota Nie wierzę Wal się kurde rycerz Arkham. To jeszcze nie koniec, zle mi się pojechało. Jechałem jakimś bokiem. Nie wiem czemu. Tu jestem. Już... No, dobra. No jak nie zobacz. Piękna ucieczka. Teraz się nie śpiesz. Teraz się nie śpiesz. Dobra. Pyk. Mamy to. No i jeszcze raz i po nim. Dobrze to show mi. Jakim zerem jestem. Tu jestem. Oczywiście, koniec dla Ciebie. He, he, he. To co, mogę już do wyjścia, nie? Ok. Oh fuck. Nie. No way out. I did it. Cornered you. Done what no one else could. All these years, all your enemies. But none of them understands you like I do. You think Crane found Oracle on his own? I'm the one who told him about Barbara. Me! I could see myself. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.